Życzenia nie do spełnienia. Wśród zwierząt z leśnej gęstwiny roznoszą się różne nowiny. Sąsiedzkie życie się toczy, że nudne? O, może zaskoczyć. Kret do swych podziemnych włości zaprosił kilku gości. Czekając na nich w niecierpliwości, rzucił słów kilka po złości.
A żeby spóźnialskich jegomości dopadły na kolacji mdłości.
Szamotał się nocą jeż, bo zaplątał kolce w pesz, a wiewiórka spać nie może, trudny do zgryzienia orzech.
Ach, ach ty nocny Marku, żeby ci zegar pykał na karku.
W leśnej cukierence są dzisiaj przysmaki, ulubione przez wszystkich.
Rogaliki z makiem!
Pani Biedroneczka dąsa się i chmurzy, że kolejki zwierząt sama nie obsłuży.
A żeby tak wszyscy zapomnieli, po co w kolejce tejże stanęli.
Tłumy w gospodzie u dziadka dzika, a kucharz się pojawia, a to znika. Goście nerwowo wodzą oczami.
Ten kucharz jest do bani, toż on pogrywa, toż on pogrywa z nami bezczelnie, a niech mu się spalą wszystkie patelnie.
Dzień za dniem i miesiąc mija. Już półrocze, mówi żmija. Życie płynie w cieniach blaskach, raz we łzach, a raz w oklaskach.
Gdy zimowy nadszedł czas, świąteczny blask ogarnął las i czekano tradycyjnym torem na Mikołaja z prezentów worem.
Lecz miast prezentów ten dał każdemu, co w złości życzył komuś innemu. Drogie zwierzęta, zważajcie na słowa, bo przed mym uchem się nic nie uchowa.